Dzień dobry Państwu. Dzisiaj znajdujemy się w Kia Gam Długołęka. Ja nazywam się Remigiusz Krzyżaniak i opowiemy sobie o modelu Sportage. Porównamy podstawową wersję M, L, Business Line i G T Line. Omówimy zmiany, różnice oraz to, który model warto wybrać. Zapraszam Was do środka i do materiału. Zacznijmy od wersji M, która już w podstawie zaczyna się od stu trzydziestu pięciu tysięcy pięciuset. Na sam początek reflektory wykonane w technologii L E D, światła dzienne, światła mijania i światła drogowe. Wszystko mamy tutaj w L E D-zie. Dodatkowo mamy grill przedni wykonany ze strukturalnego plastiku, tak samo te dodatki stylistyczne. Czujniki parkowania w standardzie przód, tył oraz kamera cofania. Same felgi, mamy tu felgi siedemnastocalowe w tej podstawowej wersji z elementami takimi polerowanymi, srebrnymi na rantach. Kolejny element to również właśnie te dodatki stylistyczne, również z strukturalnego plastiku. Przechodząc dalej, lusterka w kolorze nadwozia z kierunkowskazami wykonanymi w technologii L E D, oczywiście automatycznie składane po zamknięciu samochodu. Idąc dalej również system Smart Key z możliwością zamykania samochodu z kluczyka oraz odpalania bez potrzeby wkładania kluczyka do stacyjki. Tutaj widzimy dokładki w kolorze srebrnym, na górze mamy taką obramówkę w kolorze Piano Black. Z tyłu w wersji M nieprzyciemnione szyby oraz przechodząc tutaj na dół również dokładka taka stylistyczna w kolorze srebrnym, mieszana również z plastikiem strukturalnym. Mamy tutaj również odcięcie górnej części dachu, ponieważ w wyższych wersjach jest możliwość dwukolorowego nadwozia, że na przykład dach mamy czarny, a resztę nadwozia w dowolnym kolorze, do wyboru, do koloru. Warto również zauważyć, że samochód, który teraz pokazuję, jest w nowym kolorze w gamie. Jest to kolor Wolf Grey, który znaliśmy wcześniej z wersji Anniversary w poprzednim Sportage'u przed faceliftingiem. Lampy tylne wykonane w technologii L E D. Mamy tutaj jest taką łączącą listwą Piano Black z jednej strony na drugą. Pojawia się nam tu również nowy wzór, ale nawiązując stylistycznie do tego, co mieliśmy wcześniej. Tutaj mamy również grzaną szybę z tyłu w standardzie, również wycieraczka ukryta w bardzo ciekawym miejscu pod spodem, pod światłami stopu, a schodząc niżej mamy tutaj element ze strukturalnego plastiku oraz dokładkę stylistyczną w kolorze srebrnym, która nawiązuje do całości dokładek na nadwoziu tego samochodu. Mamy tutaj również bagażnik o pojemności pięćset dziewięćdziesiąt jeden litrów w wersjach benzynowych, a w wersjach hybrydowych będzie on troszeczkę mniejszy. Pod spodem mamy miejsce na składaną roletę, mamy możliwość jej wypięcia i wrzucenia tutaj pod podłogę. Dla wielu ludzi będzie to również istotne, że mamy koło zapasowe, tak zwaną dojazdówkę, również pod podłogą. Sama półka jest dwupiętrowa, więc jeżeli na przykład nie mamy zamontowanej pod spodem rolety, jesteśmy w stanie jeszcze pogłębić sobie tę przestrzeń bagażnikową. Wewnątrz mamy gniazdo dwunastowoltowe oraz elementy mocujące dla na przykład siatki na zakupy. Siedzenia są składane bezpośrednio tutaj z bagażnika. Warto również zauważyć, że mamy tutaj takie na górze haczyki do ewentualnego zawieszenia przykładowo toreb czy plecaków. W rozłożeniu tylnej kanapy widzimy, że przestrzeń załadunkowa jest praktycznie płaska, co rzadko zdarza się w popularnych modelach samochodów. Zamykając bagażnik mamy tutaj rączkę, ponieważ w tej wersji nie ma klapy automatycznej, ale jak widzimy jest tutaj zaślepka, więc w wyższych wersjach wyposażenia ta klapa się znajdzie. Sama w sobie jest dosyć lekka, więc zamykanie jej nie jest trudne. Przejdźmy teraz do środka. Tutaj widzimy na boczku twardy plastik od praktycznie góry do dołu w wersji M. Również mamy twarde boczki, ale za to dodatkowo mamy ciekawe dekory boczne oraz ładnie wystylizowaną klamkę. Szyby oczywiście w prądzie, zamykane i otwierane z przycisku. Po wejściu do środka, w momencie kiedy siadam za samym sobą, ponieważ fotel ustawiłem pod siebie, ja mam metr osiemdziesiąt sześć, więc jak widzicie, pomimo tego miejsca na kolana jest bardzo dużo, jak i miejsca na głowę również mam wystarczająco. Sama pozycja siedzenia jest wyjątkowo wygodna, pomimo tego, że tutaj w wersji M podstawowej mamy zwykłą, miękką tapicerkę, tak jak mówię, jest ona miękka i komfortowa i absolutnie wystarczająca, aby móc wygodnie podróżować. Na tunelu środkowym mamy dwa nawiewy oraz na samym dole również dwa porty U S B C, na przykład żeby podłączyć tablety podczas dłuższej trasy. Oczywiście w standardzie również mamy rączkę, haczyk, a na samym środku lampkę. W standardzie w Kii mamy również mocowania Isofix dla obydwu foteli w drugim rzędzie. Zajrzyjmy teraz do środka. Konkretniej z przodu. Mamy tutaj również wykończenie tapicerką materiałową, twarde boczki, ale Z podstawowych rzeczy to kierownica jest w pełni już doposażona, wszystkie przyciski są na miejscu, głośniej, ciszej, utrzymanie pasa ruchu, tempomat, wszystko mamy tu od razu w zestawie. Oczywiście kierownica ma nowy wzór, jest skórzana, również z selektorem wyboru trybów jazdy. W wersji M w standardzie w przypadku skrzyni automatycznej, tak jak tutaj, siedmiobiegowego D C T, do którego wajcha znajduje się na samym środku, mamy również dodatkowo tempomat aktywny. W przypadku właśnie skrzyni automatycznej jest on w standardzie, w przypadku skrzyni manualnej mamy zwykły tempomat. Dla skrzyni automatycznej mamy również asystenta jazdy po autostradzie oraz dodatkowe systemy utrzymania pasa ruchu. Na samym środku mamy ekran dwanaście przecinek trzy cala, a przed nami czterocalowy wyświetlacz również z elementami podświetlanymi, jeżeli chodzi o zegary. Tutaj mamy możliwość wyboru różnych kolorów. Na samym środku mamy również przyciski do wyboru podgrzewania siedzeń i jest to dodatek z pakietu Smart. W pakiecie Smart mamy takie rzeczy jak oczywiście wcześniej wspomniane podgrzewane fotele i podgrzewana kierownica, do tego dwustrefowa klimatyzacja automatyczna z funkcją odszraniania czy odparowywania przedniej szyby, lusterko fotochromatyczne. W M C również w standardzie mamy oczywiście już wcześniej wspomniane czujniki parkowania z przodu, z tyłu oraz kamerę tylną. Sam kokpit troszeczkę nam się zmienił w porównaniu do wersji przed faceliftingiem, wcześniej wspomniana nowa kierownica oraz ekrany, które nam wyszczuplały, pomimo że rozmiar ich się de facto nie zmienił, to mają znacząco cieńsze ramki. Z wnętrza zniknęły nam również wszystkie dekory w piano blacku, więc te elementy tutaj po boku, na boczku drzwi oraz na samym środku konsoli również nie będą nam się już tak palcować, jak chociażby wcześniej. Zmianą w Kii Sportage po faceliftingu, o której warto jeszcze wspomnieć na samym początku, to wersje silnikowe. Tak naprawdę w każdej wersji możecie mieć każdą jednostkę silnikową, co wcześniej w naturze nie występowało. Przykładowo jeden sześć turbo sto pięćdziesiąt koni możecie mieć również w wersji M C, jak i w Business Line czy w G T Line. Każda wersja jest dostępna. Przykładowo również jeden sześć turbo dwieście osiemdziesiąt osiem koni w plug-in hybrydzie możecie wrzucić tutaj do wersji M, a możecie również wrzucić do G T Line. Jedyny wyjątek jest taki, że w wersji G T Line nie uświadczymy skrzyni manualnej. To jest jedyne odstępstwo. W pozostałych przypadkach jeden sześć turbo z napędem na cztery koła, na przykład sto osiemdziesiąt koni, również wrzucimy tutaj, wrzucimy do każdej innej wersji. Uważam, że jest to super zmiana, ponieważ możecie dostosować sobie ten samochód pod siebie i wybrać, jaką jednostkę napędową chcecie w nim użytkować, niezależnie od wersji wyposażenia, i producent tego w ogóle nie ogranicza. Przedstawmy sobie również, jakie mamy do wyboru te jednostki silnikowe w najnowszej Kii Sportage. Podstawową napędową jednostką jest jeden sześć turbo sto pięćdziesiąt koni z sześciobiegową skrzynią biegów. Możemy ją wybrać w wersji M, w wersji L oraz w wersji Business Line. W przypadku dalszego silnika, mocniejszej wersji, no to możemy sobie wybrać z napędem na cztery koła i ten silnik znajdzie już się nam w każdej wersji wyposażenia, od M-ki po G T Line'a. Kolejny silnik to jeden sześć turbo sto osiemdziesiąt koni, występuje on tylko z napędem na cztery koła i dostępny jest w każdej wersji wyposażenia. Następna jednostka napędowa to hybryda w obiegu zamkniętym, hybryda taka H E V, dwieście trzydzieści dziewięć koni mocy i tam mamy do wyboru napęd na przód bądź napęd na cztery koła, dostępny w każdej wersji wyposażenia M, L, Business Line i G T Line. To samo w przypadku hybrydy plug-in dwieście osiemdziesiąt osiem koni, również dostępna jest w każdej wersji wyposażenia i również z napędem na przód, napędem na cztery koła z sześciobiegową skrzynią hydrokinetyczną. Teraz czas na wersję wyposażenia L, która zaczyna się od stu czterdziestu ośmiu tysięcy pięciuset złotych. Na pierwszy rzut oka widać, że w sumie za wiele się nam tutaj nie zmieniło. Jedyne, co możemy zauważyć, to inny wzór felg w tej wersji wyposażenia. Mamy tu również siedemnastki, no ale w innym wzorze, w innym wyglądzie, ale również takie w nowej stylistyce Kii, która nawiązuje do kształtów kwadratów i ogólnie rzecz biorąc takich ostrych kantów. Który również nam się tutaj zmienia, to szyby z tyłu. Mamy teraz tutaj już szyby przyciemniane w standardzie. Reszta w przypadku wersji L to już wyposażenie technologiczne oraz wyposażenie wnętrza, więc wejdźmy do środka, żebym mógł Wam o tym opowiedzieć. Pierwszy element wewnątrz, który nam się zmienił, to miękkie obicie drzwi, ten miękki podłokietnik z tyłu. Teraz on już jest obłożony taką ekoskórką, więc tutaj na łokieć będzie delikatnie wygodniej. Drugi element to również podgrzewana kanapa z tyłu. Mamy tutaj trójstopniową możliwość regulacji. Oczywiście jak wcześniej szyby są w prądzie. I teraz przejdźmy do wewnątrz. Również, tak jak wcześniej, mamy tutaj tapicerkę materiałową, tylko że teraz pojawiły nam się takie obicia boczne z ekoskóry. Również z tyłu tutaj ta przestrzeń za fotelem teraz już po pierwsze, że się nam pojawiła, to druga sprawa, że jest wykończona z ekoskóry. Samo obicie z tyłu fotela już nie jest materiałowe, tylko jest z litego plastiku. Również pojawiły nam się tutaj takie haczyki oraz na fotelach takie mocowania, przykładowo na marynarkę czy kurtkę. Na oparciach foteli mamy również porty U S B C do podłączenia przykładowo jakichś tabletów czy innych urządzeń. Mamy tutaj z tyłu też takie nawiewy, które są sterowane bezpośrednio z przodu. W przypadku wersji hybrydowej lub hybrydowej plug-in będzie to już klimatyzacja trójstrefowa. Teraz przejdźmy sobie do środka.
Co na pierwszy rzut oka to również miękki boczek drzwi, miękkie obicie tutaj na górze. Jeżeli chodzi o zestaw multimedialny, mamy tutaj ten sam wyświetlacz co w przypadku wersji M, z tym samym systemem i tym samym ogólnie oprawą multimedialną co tam wcześniej, więc tego już omawiać teraz nie będziemy. Oczywiście dodatkowo również sterowany fotel automatycznie, również z regulacją podparcia lędźwiowego. Za kierownicą pojawiły nam się łopatki, a po prawej stronie mamy tutaj sterowanie shift by wire, czyli takim kółeczkiem obrotowym. Na samym środku również podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica i to wszystko mamy w standardzie. Tutaj ładowarka indukcyjna, która może ładować nam telefon podczas użytkowania go z systemem bezprzewodowym Apple CarPlay czy Android Auto. Zamykany schoweczek, jesteśmy w stanie sobie tam wrzucić telefon. Oczywiście jak w poprzednim przypadku na środku cup holdery oraz miękki podłokietnik wykończony ekoskórą. Z rzeczy, które jeszcze pojawiły się ponadto do wersji M, oczywiście mówimy o bazowej M C bez żadnych tam dodatkowych pakietów, to fotochromatyczne lusterko oraz to, czego tam nie było, monitorowanie martwego pola w lusterkach, czyli mamy te trójkąciki, które poinformują nas oraz oczywiście system audiowizualny, który poinformuje nas o tym, że zbliża się przeszkoda z jednego lub drugiego boku, dzięki czemu samochód zabroni, nie pozwoli nam skręcić, kiedy moglibyśmy wjechać w coś, co akurat znajduje się w martwym polu. Dodatkowo do wersji L jesteśmy w stanie dorzucić też tak zwany pakiet technologiczny. W wysokości opłata tam jest pięć tysięcy złotych, która z kwestii takiego wyglądu, jak i dodatkowych elementów technologicznych praktycznie zamienia nam L-kę w wersję Business Line, czyli tą oczko wyżej. Otrzymujemy tam dodatkowo już pokryte piano blackiem i tutaj, i tutaj, i atrapę tak samo chłodnicy przedniej listwy, dzięki czemu wygląda to tak bardziej luksusowo z zewnątrz. Dodatkowo zastępujemy również siedemnastocalowe felgi z wersji L tymi z wersji Business Line, większe osiemnastocalowe obręcze kół aluminiowe i wyglądają one jeszcze lepiej, również bardziej luksusowo. Oprócz tego również właśnie znika nam ten czarny, taki chropowaty plastik. Zastępujemy go piano blackiem też z wersji Business Line. Wygląda to naprawdę świetnie i luksusowo. Wewnątrz pojawia nam się head-up display, a ponadto również automatycznie otwierana klapa bagażnika, jak i większy ekran, ten główny wyświetlacz kierowcy. Mamy wtedy dwa dwunastocalowe wyświetlacze. Naprawdę wychodzi to znakomicie. Zaczynamy teraz od wersji Business Line, która jest trzecią tutaj w hierarchii i jednocześnie przedostatnią Kolejna przed nami to już jest tylko wersja G T Line. Co ma Business Line w standardzie? Oczywiście pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to inne reflektory, przede wszystkim inny kształt światła mijania i światła drogowe to reflektory adaptacyjne, L E D adaptacyjne konkretnie rzecz biorąc. I tam one mają taki system, że się rozchodzą, jeżeli chociażby jedzie samochód z naprzeciwka, aby go nie oślepiać, ale jednocześnie doświetlają nam pobocze. Funkcja fantastyczna i na pewno pomaga zwiększyć bezpieczeństwo, szczególnie w nocnych jazdach. Kolejny element to atrapa chłodnicy. Ona już jest wykonana w piano blacku, wygląda to dużo bardziej ekskluzywnie, elegancko. Tak samo tutaj te elementy dekorujące, tu również mamy już piano black. Pakietem, który został dorzucony do tej konkretnej wersji, to pakiet Drive Wise, sześć i pół tysiąca dla wersji zwykłej ze zwykłym spalinowym silnikiem, siedem tysięcy dla wersji H E V. Otrzymujemy tutaj oczywiście wtedy takie rzeczy jak kamery trzysta sześćdziesiąt, dodatkowe czujniki boczne, funkcje takie autonomicznego hamowania przed przeszkodami oraz podgląd z kamery podczas wyprzedzania, czyli jeżeli wrzucamy kierunkowskaz, pokazuje nam martwe pole. To, co jest z tyłu, idzie to właśnie również za systemem kamer trzysta sześćdziesiąt. Przejdźmy sobie dalej. Mamy tutaj dekory Piano Black, właśnie z tej już wersji bogatszej wyposażenia, również większe felgi osiemnastocalowe. W przypadku wersji plug-in otrzymujemy w Business Line już dziewiętnastki ze wzorem z G T Line'a, tylko one są wykonane całe w kolorze czarnym. Idąc dalej również, tutaj też zniknęły nam już te elementy takiego szorstkiego plastiku, takiego strukturalnego plastiku. I mamy tutaj tak samo również te srebrne listwy po środku, tylko już jakby na innym materiale one są nałożone. Również po boku tutaj nie ma strukturalnego plastiku, tylko mamy piano black. Oczywiście przyciemniane szyby i również czarne relingi. Tego w poprzedniej wersji też nie było. W tym konkretnym egzemplarzu został dołożony również pakiet dachu szklanego, dachu panoramicznego i za cztery tysiące właśnie otrzymujemy taki element wyposażenia. W Business Line mamy też już troszeczkę inne klamki, ponieważ mamy tutaj przycisk już jakby wtopiony w klamkę i system taki, że wystarczy, że złapiemy za nią, a samochód zamknięty otwiera się. Na sam koniec również zderzak z tyłu wykonany w piano black, już nie ma tego strukturalnego plastiku, a te elementy już srebrne znamy chociażby z poprzednich wersji wyposażenia. Wisienką na torcie również automatycznie otwierana klapa bagażnika. Taki element typowo technologiczny. Dzięki cyfrowemu kluczykowi, który jest standardem w wersji Business Line, jesteśmy w stanie auto zamknąć bądź otworzyć za pomocą wyłącznie telefonu. Teraz przejdźmy sobie do wnętrza. Również tutaj boczek drzwi jest z obiciem miękkim, mamy tutaj obszyte ekoskórą boczki drzwi, również wyeliminowane elementy piano black w środku, Ale czym nam się różni ta wersja od wersji chociażby L? Przede wszystkim przed nami wyświetlacz Head-Up Display, to jest pierwsza i główna różnica. Dodatkowo również mamy wyświetlacz dwanaście przecinek trzy cala, nie tylko ten od multimediów, ale także ten kierowcy. Na samym środku znajdziemy takie rzeczy jak przycisk do wentylowanych foteli, bo to jest kolejny element wyposażenia, który w wersji Business Line nam się znalazł dodatkowo. Tak samo oświetlenie ambiente wnętrza. Tu możemy sobie kustomizować ten L E D, jesteśmy w stanie sobie wybierać, jakie kolory mają nam się wewnątrz świecić. Na bocznym tutaj panelu również mamy przycisk od sterowania klapą bagażnika, oczywiście automatycznie otwieraną i zamykaną. Tapicerka skórzana z elementami zamszowymi, bardzo elegancka i komfortowa. Na samej górze szyberdach to też kolejny dodatek, tylko oczywiście za dodatkową opłatą, ale ta wersja od wersji poprzedniej, którą Wam pokazywałem, tym się różni. Na sam koniec również zegary. Mamy tutaj zupełnie nowy wyświetlacz w porównaniu do chociażby wersji L. Pojawia nam się tutaj większy ekran, ten dwanaście przecinek trzy cala. No i mamy tutaj całe grono informacji. Mamy podgląd chociażby na to, jakich asystentów mamy włączonych. Idąc dalej również oczywiście prędkość, nawigacja oraz ten podgląd z nawigacji oraz jeszcze z ciekawych elementów to chociażby właśnie bieżąca trasa od zatankowania, ostatni reset, również ciśnienie w oponach. Warto również poinformować, że z podłączonym na przykład Apple CarPlay bądź Android Auto jesteśmy w stanie wyświetlać na tym ekranie właśnie tutaj. Chociażby po przełączeniu na kartę wskazówek w tym miejscu będą wyświetlać nam się instrukcje, jak mamy jechać, chociażby, że za dwieście metrów trzeba skręcić w prawo, w lewo. Nie tylko z map takich systemowych samego samochodu, ale także z Apple CarPlay i Android Auto, czyli z map Google w przypadku telefonu z systemem Android oraz z map Apple w przypadku systemu iOS. Teraz przejdziemy do topowej wersji z gamy Kia Sportage, wersja G T Line za sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych na start. Tam otrzymujemy już silnik jeden sześć turbo sto pięćdziesiąt koni z siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na cztery koła. Co tam się zadziało z przodu? Inaczej uprofilowany zderzak, widzimy tu takie elementy takie dekoracyjne, już też kanciaste, światła przeciwmgielne oraz poprowadzone wszędzie takie listwy w piano black. Przednia atrapa chłodnicy również piano black, pod spodem mamy również piano black i te elementy zamiast srebrnych dekorów w kolorze nadwozia.
Chodźcie, tak samo tutaj od boku. Inne felgi, tutaj już mamy dziewiętnastki w standardzie oraz z ważnych elementów to również lusterka w kolorze piano black, a nie w kolorze nadwozia jak w uboższej wersji Business Line czy wszystkich poprzednich. Z boku zniknęły nam również srebrne dekory. Tutaj pojawiły się elementy lakierowane w kolorze nadwozia. Tutaj zamiast srebrnej listwy również mamy piano black. Przyciemniane szyby to oczywiście również standard. Z tyłu dokładnie to samo, elementy stylistyczne w takiej też kanciastej formie nam się pojawiły. To, co wcześniej było w kolorze srebrnym, mamy tutaj w piano blacku oraz taka subtelna informacja o tym, że jeździmy wersją G T Line. Mamy tutaj takie oznaczenie. I to wszystko. Przejdźmy teraz do wnętrza samochodu. Teraz wnętrze w wersji G T Line. Boczki wykończone zamszem oraz powlekane skórą z przeszyciem takim beżową nitką. Oczywiście na dole widzimy, że jest oznaczenie Harman Kardon, co oznacza, że mamy lepszy zestaw nagłośnienia i w przypadku wersji G T Line jest on w standardzie. Wewnątrz mamy tutaj tapicerkę dwukolorową, jest ona taka beżowo-czarna z elementami skóry, tutaj w przeważającym stopniu, oraz elementami zamszu, które bardzo ładnie komponują się z tymi zamszowymi boczkami tapicerki. Dla silników konwencjonalnych w standardzie dla wersji G T Line pojawia nam się trójstrefowa klimatyzacja. Mamy tutaj możliwość regulowania sobie temperatury z panela środkowego. W G T Line mamy również porty U S B C w oparciach foteli, tak samo różnego rodzaju haczyki, wieszaczek na kurtkę czy przykładowo również na marynarkę. Na sam koniec mamy także podsufitkę w kolorze czarnym, która również nawiązuje w sposób świetny do reszty nadwozia i pięknie się komponuje. Przejdźmy teraz do wnętrza. Tutaj również mamy wykończone zamszem elementy stylistyczne, również z takim ładnym przeszyciem nitką, która również występuje w środku, taką beżową. Dodatkowo skórzane elementy właśnie pod łokieć. I w środku dwukolorowa kierownica, czarno-beżowa. W standardzie w wersji G T Line mamy również zdecydowanie bardzo rozbudowane systemy bezpieczeństwa. Chociażby monitorowanie ruchu przed nami z systemem automatycznego hamowania, rozpoznawania, co przed nami aktualnie jest i ominięcia w sposób odpowiedni tego obiektu. Również system monitorowania martwego pola i tam wtedy samochód sprawdza, czy nikt po boku nam nie jedzie, a jeżeli jedzie, to przy niskich prędkościach samochód sam uniknie ewentualnego zderzenia. Mamy tutaj również system automatycznego zmiana pasa ruchu podczas jazdy po autostradzie. Wisienką na torcie jest również system monitorowania martwego pola i obraz z kamer z bocznej prawej, bocznej lewej wyświetla nam się centralnie na zegarach przed nami. W Business Line było to w dodatkowym pakiecie, w G T Line mamy to już w standardzie. W wersji hybrydowej i plug-in hybrydzie mamy tutaj również opcję automatycznego parkowania przy użyciu kluczyka. W wersji z silnikiem konwencjonalnym ta opcja nie występuje.
To będzie na tyle. Mam nadzieję, że to porównanie dało Wam pewien obraz tego, którą wersję Kia Sportage chcielibyście zakupić. Napiszcie w komentarzach, która Was najbardziej zainteresowała oraz która wydaje się być dla Was najbardziej rozsądna. W razie czego jesteśmy do dyspozycji w komentarzach. Piszcie, dawajcie znać, my chętnie odpowiemy, poradzimy oraz oczywiście, jeżeli będzie taka potrzeba, wyślemy ofertę. Czekamy na Was w Długołęce i w Lubinie. Kia Gam. Ja nazywam się Remigiusz Krzyżaniak i dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia.